Mówcie co chcecie, ale ten zbliżający się brak pogody trochę mi się nie podoba. Dlatego korzystam póki mogę.
これなんですけど。
Czy to będzie na egzaminach? Jeżeli tak, to chciałbym poznać jakiś sposób, żeby to zapamiętać. Prawdopodobnie, jeżeli się tego uczymy, to będzie. Niedługo będzie duży egzamin. Będzie w nim strasznie dużo materiału. Cóż, jak zwykle będę na szczycie. Przecież nie mogę przegrać. Nie przegram. Ale.
先生。
Ej. Zdobywać dobre oceny, być dobrym w różnych sportach, być ogólnie duszą towarzystwa, w dodatku dobrze wyglądać. Czy jest możliwe, żeby być tym wszystkim? A znasz kogoś takiego? Oczywiście ja w pełnej skromności. Masz na myśli siebie? Naprawdę jesteś pewny siebie, czy nie? Naucz mnie trochę. Może kiedyś. Ostatnio śnił mi się taki sen. Byłem w pociągu. Cały czas przyspieszę, ale nie wiem gdzie prowadzą tory. Nie ma żadnych wyjść, więc nie mogę nawet wyjść, ale ktoś idzie z wagonu za mną. Słyszę, jak otwiera się drzwi i słyszę kroki. Nie wiem, kto to jest. Strasznie się boję. Za każdym razem, kiedy mam ten sen, osoba zbliża się o jeden wagon bliżej. To znak, że opętał się sam szatan.
え？
Ha? Proszę, nie śmiej się ze mnie. Jedyny moment, kiedy mogę odpocząć, to sen. A teraz nawet tego nie mogę. Chcę po prostu być wolny. Jeżeli nie będę dawał z siebie wszystkiego... O coś tak martwisz? O, nic mnie nie martwi. Nie chcę, żebyś mnie znienawidził. Proszę, przyjdź jeszcze. No wiesz, naprawdę chciałbym ci pomóc, ale nie pomagasz. Podstawowa zasada. Ktoś mówi, że nic nie jest? Naiwny byłbym, gdybym w to uwierzył. Cóż, dzisiaj przynajmniej będą pewnie się przespać. Ale to chyba dobrze. Szu. Powstrzymać się od mówienia szuszej. Ojej, pamiętacie, jak to fajnie jest, jak pada? Tak się stęskniłem. Oczywiście. Ach, to w deszcz, nie ma co do roboty. Jak zwykle. Nawet na oki nigdzie nie chcę iść.
Well. Co mogę zrobić? Pasować nie mogę. Może co najwyżej wyjść ze szkoły. O, wiem, pomodlę się. Modlitwa w kapliczce to nigdy nie jest zły pomysł. W końcu jesteśmy głęboko wierzący, czy nie? Prawda? Ach. Ludzie spoza szkoły, Sayoko. Ach, no cóż. Nikt nie wie, że będzie lekko. <clears throat> A propos Sayoko. Ach. Jej, ta sama nudna robota. Wciąż. Ej, możesz tu już przestać sprzątać? Serio? Będziemy potrzebować tego pokoju, więc czy mógłbyś wynieść wszystkie środki do czyszczenia? <clears throat> O tej porze? Uehara. Jedna z pielęgniarek zemdlała. O! O! Musi odpocząć, ale lekarze, którzy obecnie mają przerwę, używają poczekalni, więc wygląda to, że jest przepracowana. Szczerze mówiąc, nie mów nikomu, że to powiedziałam. Wolałabym nie zostać wezwana. Możesz mi pomóc? Jasne, że mogę. Naprawdę, nie musiała tego robić. Ty też nie musiałaś się przepracowywać. Po prostu lekko mi słabo było. Może jednak trochę odpoczynku. A co jeżeli mija czas na odpoczynek? Zawsze jest dla mnie jakaś robota. Dobrze, że przynajmniej nie przywiązali z kroplówką. A będzie wszystko okej. Tak, oczywiście. A, to już idę. Czy jesteś pewna, że w takim stanie jesteś w stanie pomóc komukolwiek? Ha? Czemu się zachowujesz, jakbyś był jakiś panem, królem? Cóż, mogę uratować czyjeś życie. Muszę robić to, co mogę. Nie mogę spędzać czasu martwiąc się o siebie. Inaczej nigdy nie mogłabym mu spojrzeć prosto w oczy.
Moim zdaniem po prostu uciekasz od wszystkich problemów. Myślisz, że kryje się przed tym problemem? Wręcz przeciwnie, spojrzałem w tą całą sytuację i stwierdziłem, że muszę zrobić to, co mogę. Dokładnie. Tak, tak. Rozumiem. Robiłem to dla siebie. No cóż, chciałem uciec od tego bólu. Pracowałem ciężko, aby uciec od tego uczucia, odczucia czegokolwiek. Rozumiem. <laughs> Jestem taka głupia. Ach. Tak, tak, rozumiem.
ありがとう。
Dziękuję. Do usług. Psycholog Shinji, zawsze do usług. Nie, nie przyjmuję pacjentów. Więc nawet nie pytajcie. Cóż, jeszcze trochę odpocznę. Możesz iść. Nie patrz na mnie. Jakie to miłe. Nie patrz na mnie. Brzmi to co najmniej dziwnie. Znowu wolne? Już myślałem. A to tylko ranek. Ja jest po szkole i pewnie nic nie możemy robić. Jak to zazwyczaj bywa. Jak to jest na dole? No oczywiście. Kocham deszczowe dni, po prostu je uwielbiam wręcz. Ech, do diabła. Za kogo tym razem się mogę pomodlić? Nawet nie wiem, nie mam pojęcia zielonego. W sumie mogę za jej. Oby jej przynieśli szczęście w miłości. Jestem pewien, że to jej pomoże. Jestem pewien, że to zadziała. Czy mogę wyjść? Mogę. Zadziwiają mnie. Dobry. Dziś... O. Szu! Dopiero co dostałem telefon ze szkoły. A? Szu! To nieprawda, czy nie? Szu, to kłamstwo, prawda? Czyli to nie jest kłamstwo. Szu, spójrz na mnie! Szu!
To prawda. Shu. Przepraszam, czy mógłbyś iść do domu?
ごめんなさい。
Naprawdę, przepraszam. Shu, co się dzieje? Ja... Idź do domu, proszę.
帰って。
Idź do domu! I guess? To było dziwne. O, super. Jest niedziela, pada deszcz. To dopiero masakra. W niedzielę przynajmniej zazwyczaj wchodziłem spotkać się z Hisano, a teraz nawet tego nie mogę. Oh boy. Ach, no cóż, nikt nie mówił, że będzie lekko, prawda? Nikt nie mówił, że będzie lekko. No, po co ja właśnie to zrobiłem? Nie wiem. Całe szczęście, że to czasu nie zużywa. A przynajmniej się mogę pomodlić. Za kogo się tym razem pomodlimy? Tak dla odmiany, może za jakiegoś chłopaka. To było głupie. Ech, ale niech i jemu szczęście sprzyja. Jej, zgadnijcie co, gęsta mgła, już dziś wieczorem. Watch the Midnight Channel. Jak to dobrze, że uratowaliśmy Nako, więc nic się nie pojawi. Prawdopodobnie nie będziemy już mieli żadnego użytku. Są tam mgła. Aha. Same pochmurne dni się zapowiadają. O. Mgła się utrzymuje? To coś nietypowego. Czołem. O, tu jest!
これ見てみ。
Spójrzcie, no to jest w dzisiejszej gazecie.
生 玉のこと載ってんの。
Serio? O, nam tam odzyskał przytomność. Trochę mu to zajęło. Dziś przed świtem podejrzany Taro Namatame, który został przetrzymany w lokalnym szpitalu, odzyskał przytomność. W odpowiedzi na pytania policjantów zeznał, że jest mu naprawdę przykro z powodu tego, co zrobił i był naprawdę przestraszony. Od tej pory policja ma nadzieję rozwiązać całą sprawę, biorąc pod uwagę zeznania świadka. Podejrzanego, Jezu.
ついに終 わ ったんだな。
Więc to już naprawdę koniec.
うん、本当。
O, naprawdę.
本当にようやくだよね。
Czemu nie mogliśmy tego zrobić wcześniej?
なんか、今朝や け に霧 が濃くない？
W ogóle, czy ta mgła nie jest jakaś strasznie gęsta? W dodatku jest tak lodowato.
それ になんか今日、11月でこんなに冷え込むなんて、珍しいよ。
Rzadko kiedy jest tak zimno w listopadzie. O, Dachi.
あれ、
O, to wy. A co ty tu robisz?
ちょ う どよかった。ついさっき 病 院 から連絡があってね。
Jak dobrze, że was widzę. Dostałem właśnie telefon ze szpitala.
今日から奈々子ちゃんの面会を。
Mówili, że od dzisiaj można odwiedzać Nanako. <gasps> Cholera, dobrze mówisz.
少し良くなっ た んだ。
Więc jest trochę lepiej.
よかった。
Dzięki Bogu.
あれ、そ の新聞。
A? To dzisiejsza gazeta? Więc już o nim wiecie, a?
そっか。そっちはもう知ってる。
No, rozumiem, że i tak planowałeś nam powiedzieć. Jak z nim jest?
一応 意識は回復 したけど、なんとも言えないんだよね。
Cóż, odzyskał przytomność, ale ciężko stwierdzić. To znaczy?
まだちょっと 錯 乱してるみたいなんだけど、少しずつ話を聞いてるところだよ。
Cóż, wciąż jest trochę niestabilny emocjonalnie, ale powoli dopasowujemy całą historię według jego zeznań. Wciąż to jednak jest tajemnica, więc...
こ れはまだ内緒なんだけど、君た ちに ならい いな。
A zresztą wam chyba mogę powiedzieć.
見つかった日記には、生 の雨や小西さんについての記 述 があ ってね。
Kojarzycie ten pamiętnik? Ten, w którym było napisano o pani Yamano i pani Konishi.
どうも生ためのやつ、小西さんに言い寄ってた っ ぽいんだな。
Wygląda na to, że Namatame zalecał się do Konishi. O!
あの野郎。
Ten skurwysyn.
あ、そ れ じゃあ僕 はこれから病院行くから。
To ja może już idę do szpitala. To na razie, raczej.
堂島さんもなんと か動けるようになったし、事 件のことでいろいろ 話 さない。
Pan Dojima też już trochę zdrowieje, więc muszę z nim jeszcze parę rzeczy przedyskutować odnośnie tej sprawy. Okej, na razie, dzięki, że powiedziałeś.
花村。
Yosuke.
悪い、大丈夫だ。
Wybaczcie, wszystko w porządku.
生ための野 郎もほぼ捕まえたんだ。
A tam jest złapany, już nie można nikogo skrzywdzić.
これ以上は手も出せないだろう。それより、放課後みんな で奈々子ちゃんのお 見舞い行 こうぜ。
Ale zapomnijmy o nim. Odwiedźmy Nanako po szkole. To nie może być zły pomysł.
もちろん。
No jasne, że tak.
学校行ったらみんな に も報告しなきゃね。
Powiedzmy innym, jak dojdziemy do szkoły. Ech. Podejrzewam, że złapanie ich nie powinno być problemem. Pamiętajcie, egzaminy są za tydzień. Porównywałem twarze studentów przez lata, przed i po testach. Zawsze mi się wydaje, że zdaję śpiewająco. No a kiedy już się skończą? Och, po prostu blade niczym kościotrupy. A skoro mowa o staniu się bladym? Znacie Otello, grę nazwaną po sztuce Szekspira, prawda? Nie, nie znamy. W tej chwili mówię poważnie. Wiem tylko, że istnieje taka gra, ale...
Niektórzy mówią, że zostało tak nazwane, aby przedstawić drastyczną zmianę w związku między czarnym generałem i jego białą żoną. Jak widać, nawet gry mają swoją historię. Może wam się wydawać, że to stosunkowo nieważne, ale lepiej to zapiszcie. No egzaminy to prawie jak historia. Nigdy nie wiecie, co w nich będzie. <laughs> Och, jakie to miłe. Anyways, czas odwiedzić Nanako. Wow.
ナナ、見ろ。
Nanako, wszyscy przyszli, aby cię odwiedzić.
みんなお前の見舞いに来てくれたぞ。
A ty wujku na wózku? Aż tak? Braciszku. Ach. Ważne, że jest szczęśliwa, I guess.
堂島さ
Pani Dojima! Upsi.
ん。もう、今日だけで何 回目ですか。
Który to już raz dzisiaj?
娘さん心配 なのはわか りますけど、あ なただってまだ絶対安静なんですよ。
Rozumiem, że martwisz się o córkę, ale ty też potrzebujesz odpocząć. A, przepraszam.
すまん。
No tak.
そんなにひどいんで す
Czy pańskie obrażenia są aż tak poważne?
ま あ傷口が塞がった ばかりだからな。
Cóż, moje rany dopiero się zagoiły i wygląda na to, że mam jeszcze parę złamań.
骨もかなりいってるぞ。
Naprawdę, Dojima, masz jeszcze parę złamanych kości.
すいません。すぐ僕が押して病室戻ります。
Patrzcie. Zawiozę go do jego pokoju. Nie wygląda na to, żeby mu się to podobało.
なん でお前が頭 下げ。
Za co przepraszasz?
もうすぐ検診です から、それまでには戻ってくだ さいよ。
Czas już na pańską kontrolę, więc niech pan lepiej wróci do tego czasu. Aha. Braciszku. Czy coś potrzeba?
ここ。
Zostań tu. Aha. Oh. Ważne, że jest nią trochę lepiej. All that matters. A czyli w dużym skrócie?
今のところ状 態は安定しています。
Jej stan jest stabilny, ale...
ただ、医者が言うべき言葉じゃないんですが、相変 わらず原因 がつかめません。
Cóż, nie spodziewałem się, że powiem to jako lekarz, ale wciąż nie jesteśmy w stanie dowiedzieć się przyczyny symptomów występujących u Nanako.
そのため、対症療法的 にしか 届かせないと いうのが現状 です。
Dlatego możemy stosować tylko środki tymczasowe, aby zapobiec jej obecnym bólom.
危険な 状態から抜けた。
Ale nie jest w niebezpieczeństwie, prawda?
意識は回復して くれましたが、まだ安心はできませんね。
Cóż, odzyskała przytomność, ale nie możemy jeszcze zupełnie odpuścić.
しばらくは様子を見てみないことには。
Musimy bacznie pilnować jej stanu zdrowia. Wiem, że cię to nie satysfakcjonuje, wujku, ale ważne, że jest poprawa.
足立、生田目の件はどうなってる？
A raczej jak z Naotome.
意識が戻ったって言っても、まだろくに 話 せる状態じゃないですよね。
Cóż, obudził się, ale nie jest w stanie powiedzieć nam czegokolwiek sensownego.
一日にできる聴取の時 間も限られて ますし、依然開発待ち ってとこです。
Mamy bardzo mało czasu za każdym razem, kiedy przeprowadzamy śledztwo, więc musimy poczekać, aż odzyska siłę.
そう。
Więc powinienem wrócić do roboty tak szybko, jak to możliwe.
俺も 一 日も早 く仕事に戻らないとな。
Wujku, spokojnie!
その頃には、奈々子 も退院 できる。
Mam nadzieję, że do czasu Nanako wyjdzie ze szpitala.
ああ、でも、奈 々子ちゃんはここの方が 静か に休めると思い ますよ。
Wydaje mi się, że Nanako będzie miała trochę więcej spokoju i ciszy, jeżeli tu zostanie. A?
外は霧がすごいし、なん だか変な噂 も 広まってるし、この町の霧、どうも 発 生の 原 因が不明らしいですからね。
Jest tak mgliście, w dodatku ostatnio krążą jakieś dziwne plotki. Wygląda na to, że nikt nie wie, czemu jest tak dużo mgły.
確かに、霧の せいで体調が悪いと駆け 込ん でこられる 患者が増えてますね。
Szczerze mówiąc, to prawda. Ostatnio bardzo dużo pacjentów przychodzi i zgłasza problemy spowodowane mgłą.
そんなこと、普通ありえないんですが。
To jest dosyć nietypowe. Ale to tylko plotka, prawda?
絶対に影響がないとは 言い切れないですが、
Cóż, nie mogę stwierdzić z całą pewnością, że nie ma ona żadnego wpływu na ludzki organizm.
少なくとも人々が不安 に思っているという点で、精神面への影響 はあるでしょう。
Może to efekt placebo. Niepokój ludzi związany z mgłą może powodować problemy.
霧自体の成分といった話は、専 門から 外れるので憶測で すが、
Cóż, jeżeli chodzi o skład chemiczny tej mgły, to nie moja działka, więc mogę tylko spekulować.
それよりも、この霧のせい で医 療関 係の送り運 びに影響が出ていることの方が問題で。
A co martwi mnie bardziej, to fakt, że nasza dostawa leków została opóźniona przez tą całą mgłę.
霧のせいで体 調不良だ。
Problemy związane z mgłą to już jest po prostu śmieszne.
これじゃない。それこそ、霞を食うような話。
Ktokolwiek to mówi, musi ćpać coś mocnego. Bo ja wiem. Chociaż z drugiej strony. W sumie sam nie wiem.
ほんと 変 な天 気よね。
Czy ta pogoda nie jest dziwna?
こんなに 続くな ん てね。
Jak to możliwe, że tak długo się utrzymuje?
こんなの今までなかったわよね。
Nigdy nic takiego nie widziałam.
なんなの かしら。
Zastanawiam się, co to powoduje.
気になるわよね。
To takie przerażające.
なんでも知り合いの 子がね、霧で気分悪くなっ て倒れたらしいのよ。
Słyszałem od koleżanki, że jej syn poczuł się źle we mgle i zemdlał.
ほら、子供って 敏感じゃない。
Wiesz, jak wrażliwe dzieci są na takie rzeczy.
私が聞いたの はね、おじいさん が霧の中を運 転してたら、事故を起こしちゃったんですって。
Też coś takiego słyszałem. Mówią, że starszy człowiek prowadził we mgle i miał wypadek.
それっておかしく なっちゃって？
Ha? Stracił kontrolę?
無事故無違反だったらしいから、おかしいわ よね。
Cóż, nigdy nie miał żadnego wypadku ani nie dostał żadnego mandatu, więc coś tu nie gra.
怖 いわ。
Czy to nie przerażające?
体に有害っていう専門家 もいるんですって。
Słyszałem, że niektórzy eksperci twierdzą, że jest trująca.
本当かしらね。
Mam nadzieję, że to nieprawda.
やっぱりほら、地球 温暖化 の影 響なのかしらね。
Może to przez to całe, jak to było, globalne ocieplenie?
この街も昔と随 分変わ っちゃったじゃない。
Miasto zmieniło się przez ostatnie lata. Mam nadzieję, że rząd wkroczy do akcji i coś z tym zrobi.
政治で何とか してもらわないとね。そうよね。
No tak, na pewno.
税金払っ てる んだから、国が 何とかして くれないと困るわよね。
Jeżeli mamy płacić podatki, mam nadzieję, że chociaż władze zaczną coś robić. To mgła jest trująca! To gaz wypełniony wirusami! Nie wdychajcie mgły, albo umrzecie! Naprawdę.
最近ああ いう のあまり見かけないわよね。
Cóż, to nie pierwszy, którego tak ostatnio widziałem.
いくらなんでも毒ガスなんて。
Trujący gaz, naprawdę?
まさかね。
To na pewno nieprawda.
うん。
A, coś nie tak?
あ、奥 さん、どうしたの？やだ。
Wydaje mi się, że chyba się rozchoruję.
なん だ かちょっと気分が。
O.
まさか。
Ty chyba sobie żartujesz. <laughs> O właśnie, miałem zrobić jakieś drobne zakupy.
そうだ、買い 物行かないと。それじゃ。
To na razie. Ej. Ludzie niespokojne.
本当に暇だね。
Ostatnio tak okropnie nam się pracuje. Ach, ja rozumiem, że interes się nie kręci z potąd, ale bez przesady. Uczyć się. Słyszeliście to? Oni chcą, żebym się uczył. Naiwni. Z drugiej strony, jak sobie pomyślę, że czekają mnie sesje na stu... To diabła nic nie mówiłem.